Why we're here.
Ah, you just want to die for the guy. That's leadership. Or brainwashing or something.
No. That's Optimusprime.
Siemano, z tej strony Optimus i zapra- zapraszam was do Call of Dragons, ale tym razem nie na moim koncie, na którym już tam byliście przyzwyczajeni w ostatnim czasie, lecz do mm, konta, który uczestniczy w projekcie Skoczków, którą, e, który niedawno zorganizowali tutaj Polacy. E, nawet mają tutaj swój, jakby tak powiedzieć, serwer, czyli dokładnie już wam powiem, jaki tam serwerek wchodzi do gry. Sekundka. Yy, yy, już wam powiem, jaki to był serwerek. Fairy, Fairy Tail Legion. Więc yy, tutaj bezpośrednio yy, Fairy Tail Legion. Yy, chłopaki tutaj sobie dają, dają spokojnie yy, radę, więc, yy, więc tu mogę was po prostu tylko zaprosić do tego yy, projektu, który oni po prostu yy, rozwijają. Yy, mają sobie po prostu paczkę graczy, którzy yy, grają, jakby tak powiedzieć, mm, może nie od dawna ze sobą, ale mają tu taką ekipę, która, która widać, że chcą, chcą po, pograć coś razem, chcą coś tutaj stworzyć razem. Po prostu grają na chillu, więc jeżeli chcecie w coś pograć, a serwer dopiero co wystartował, bo tu jesteśmy na serwerze, jak dobrze pamiętam. Yy, trzy, już wam powiem. Gdzie jest ten serwer? O, yy, trzy siedem pięć, więc jeżeli macie, yy, macie możliwość tutaj, jakby tak powiedzieć, zmigrowania i chcielibyście tutaj za, yy, zagrać na, razem z nami, to zapraszam. Yy, więcej jakby jakichś filmików z tego będę tutaj wrzucał na bieżąco. Tym razem wybrałem sobie tutaj, jakby tak powiedzieć, moich <laughs> wybrałem sobie mm, ludzi do tworzenia, bardziej poszedłem w magów. No troszeczkę tu poszczęściło mi się, bo <laughs> tutaj widzicie, rozwinąłem do przodu, e, do, rozwinąłem do przodu Welyna, bo dropnął mi Welyn, do, dopnąłem mi Theja, więc miałem możliwość zdobycia to już na starcie lepszych bojowników. Tak jak mówiłem wcześniej, ja w tej grze będę grał free to play, nie będę nic inwestował pieniążków, bo e, po prostu no, no, ciężko się gra na, na dwa e, na dwie gry i tam patrząc przez cały czas, że jakieś inwestycje trzeba podziałać, więc zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że fajna tu się ekipa zrobi. Tu już widzę, że niektórzy bardzo cisną z mocą, już jakieś tutaj mocniejsze, wiadomo, sojusze się też pojawiły, więc będą na pewno robić nam tutaj presję, więc o, właśnie zapomniałem, że teraz epickiego dowódcę możemy pod cały, tak? Tak. Możemy oczywiście.
Tak, tak. Jest wszystko ok, jest wszystko ok. Więc jest wszystko ok, tak, tak. No i tak widzicie, ja tu sobie wybrałem tych ludzi, sobie rozwijam mm, pierwsze walki już takie, jak walczyłem z niektórymi tutaj bohatera, znaczy niektórymi bohaterami, nie bohaterami, tylko jak walczyłem tutaj e, z niektórymi e, patrolami mrocznymi, no to jakoś łatwiej mi się tym, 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 tym e, grało. Też fajne, <laughs> teraz mi dropnęły niektóre skrypty, więc ogólnie to konto jakby chyba chciało, żebym ja tutaj grał i inwestował, bo to naprawdę e, no robi różnicę, nie powiem, że nie. Jest milej, milej się gra, więc, e, więc fajnie, fajnie. Może mnie to zachęci do jakiejś tam większej, większej, większej gry. Zobaczymy przyszłościowo. E, tak widzicie, ja tu po prostu dalej tak taktyką robię taką, gdzie buduję, patrzę gdzie, o, też nie mam na stałe odblokowanych żadnej możliwości, jeżeli chodzi o budowanie, więc ja też tutaj to, to całe moje budowanie, które mam, też dopiero odblokuję, jak zrobię pięć tysięcy rubinów, tak samo jak zrobię na tamtym koncie, koncie. Normalnie to bym pewnie to kupił i miał święty spokój, ale no musimy ten temat troszeczkę odpuścić pod tym właśnie względem, więc yy, więc no tak, tak tutaj widzicie, bo naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Yy, i fajnie, że w ogóle ta ekipa się tak tutaj rozwija. O, przy okazji otworzymy sobie dziesięć kluczyków, może coś fajnego poleci. Jest jakaś legenda. Uhohoho, znowu ta gra chce, żebym tu chyba grał. Ło, tanker, super. Jak, jak dobrze pamiętam, tak, tanker to Greenwood, tak? Ga Garwood, przepraszam, Garwood. Garwood mi poleciał, bo <laughs> trzy legendy na starcie. Oj, ta gra, ta gra naprawdę chce, żebym w nią grał i inwestował, bo tu już naprawdę w tym momencie już byłby trzeci pakiet, gdzie musiałbym wydać gdzieś tam powiedzmy siedemnaście złotych właśnie, żeby zdobywać te legendarne tokeny i naprawdę miał mocno, mocno tu, mocny już ten marsz, no. <laughs> Oj, niektórzy mogą, mogą mnie przekląć przez to, przepraszam, ale e, no, <laughs> no nie zrobię. Normalnie wiem, na, normalnie wiem, że jak się pojawia coś takiego na, na Rise of Kingdoms, taki pakiecik, to z miejsca się bierze i nie zastanawia, no ale tu ja tego nie mogę zrobić. Niestety nie mogę zrobić. A, naprawdę. Wybaczcie, ale naprawdę to wygląda super, nie? <laughs> Tu widać, że to jeszcze nie miałem takiego trafu w tej grze wcześniej. Nawet jak grałem na becie, nie miałem takiego trafu, że się udawało mi to tak fajnie e, e, fajnie, fajnie trafiać na starcie. No ale nie będę zmieniał informacji tego typu, że na pewno dla mnie ta gra to jest typowo e, jest ona w, e, free to, free to playem, da się grać i, i wiem, że niektórzy gracze grają. No tu smoczy Smocze szlaki już robiliśmy, ja tylko, tylko sprawdzam, bo ja tu nie mam jeszcze takiego, nie mam tak rozwiniętych uzów, żeby tam sobie z nimi wojować, ale patrzyłem po prostu, jak to wygląda, a tu kolejne za właśnie pięćdziesiąt k, no tak widzicie, nas w tym momencie jest czterdzieści, czyli full. Są Polacy, są zagraniczni gracze, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że tu pomalutku sobie wszyscy będziemy pchać, rosnąć siłę i grać. To jest chyba przede wszystkim, że będziemy sobie to rozwijać i grać. No ja tutaj z tą siłą leżę. Chłopaki trochę pograli, kiedy ja się zajmowałem Rise of Kingdoms. Eee, ale nie jest źle. Mam nadzieję, że to fajnie, fajnie to będzie wyglądało i, i was będzie to zachęcało do kolejnej gry. Dzisiaj będzie taki krótszy filmik. Eee, o, kolejny łuk centralny, ale to już pod kawalerzystę, ale fajnie to wygląda. A O E, D, jakbym miał kawalerię i A O E, no fajnie to wygląda. Trzy targety. siedemset pięćdziesiąt, no po, nie powiem, bardzo, bardzo fajna e, tutaj opcja, jeżeli chodzi o artefakty. Więc no te artefakty, nie powiem, też mi fajne dropią. Ja jest, w ogóle jestem w szoku, jak tutaj się mi to rozwija, nie? Naprawdę, no ten Greenwood, urodzony tanker, nie? W niego też warto. On w ogóle ten, ten, ten zestaw Greenwood i Heja, jak patrzyłem, to bardzo fajnie współgra. Jeżeli chodzi o tankowanie takich adów większych, naprawdę robi to, robi to dobrą robotę, więc ee, no tylko trzeba mieć farta, żeby ich dropnąć, prawda? No tak, teraz mi możecie powiedzieć, masz farta. <laughs> Masz farta, my nie mieliśmy takiego farta, niestety czasem tak nie bywa, no. No, jestem bardzo zadowolony, więc mi się zdaje, że e, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to będziecie mieli Discord e, z, tutaj z, z sojuszu, e, który będziecie mogli sobie wejść, pogadać z chłopakami, dołączyć przede wszystkim do tego projektu. Mam nadzieję, że ten projekt będzie wam się podobał i będziemy mogli tutaj to, e, ja, ja też będę miał czas na to, żeby tutaj grać i, i, i chłopakom pomagać, na ile będę mógł jako free-to-playowiec. Nie wiem, poprzednim, na poprzednim koncie, jak widzieliście, że moje free-to-play troszeczkę zostawało w tyle z tego względu, że nie miałem czasu e, siedzieć i grać tak, jak oni tam mi popołudniami grali, bo <laughs> niby Europejczycy, ale godzina piętnasta, szesnasta i lecimy, gramy, nie? Więc no jest różnica, ciężko się gra na dwie gry, ale tutaj fajnie, że chłopakom to e, tu się rozwija i, i, i oni to pchają. Jak widzicie, tu my akurat się w tej strefie rozbiliśmy. Na razie, dopóki nie budujemy fortów, to ja tam sobie siedzę, gdzie siedzę, nie, nie ma co popychać tematów dalej, więc Myślę, że tyle będzie dzisiaj już ode mnie. Będziemy za niedługo robić dłuższe filmiki, nie martwcie się, <laughs> jeżeli komuś na tym zależy. Po prostu teraz ostatnio musiałem troszkę przystopować z niektórymi rzeczami, więc jeżeli wam się podoba ten projekt, zapraszam. Na bieżąco będę też tutaj wklejał informacje, filmy dotyczące Call of Dragons i tutaj już będę się starał już teraz robić tak, że pokazywać wam, w co iść na pewno, jeżeli parę dowódców, jakie wybierę najlepiej artefakty, co jest bisem, co nie, jak mniej więcej może już grać. Pokażę wam to się mniej więcej swoim doświadczeniem, jak już grałem. No i potem może się uda jakiś po prostu też behemotów zaatakować tu z całą, z całą, z całym sojuszem i, i pokazać wam też to, jak to wygląda, jakby tak powiedzieć, z innymi graczami, nie tylko tymi, co tam już mieli doświadczenie, tak na przykład na, na poprzednim królestwie, gdzie moje konto jest na dziewięćset tysięcy siły, prawda, więc mam nadzieję, że to wam się przyda, pojawi i, i będzie wam się takie poradniki z Call of Dragons też przydawały. Więc tyle ode mnie, dzięki wielkie, trzymajcie się, hejo!